Gorąco zapraszam na wyjątkowe warsztaty. Warsztaty esencji Bacha. Myślę, że każdy z nas ma problemy większe lub mniejsze z emocjami, ponieważ trudno nad nimi zapanować. Wydaje nam się często, że wszyscy ludzie podobnie doświadczają emocji. No niestety, jest inaczej. Niestety trudno nam czasami zrozumieć, że ktoś boi się nie wiadomo czego, albo boi się konkretnej rzeczy, na przykład pająka, albo przeżywa rzeczy, które dawno już powinny być pozamiatane. Emocje to bardzo subiektywny stan. Mogą być chwilowe, przejściowe, ale mogą być takie długo, długotrwałe, które zostawiają w naszym ciele mocny ślad. Doktor Bach poradził sobie z tym problemem, odkrywając 38 esencji kwiatowych, które odpowiadają określonym stanom emocjonalnym człowieka. Na czym polega ta metoda? Terapia esencjami, podobnie jak inne metody w medycynie naturalnej, skupia się na człowieku, na jego całości, nie zaś na symptomach. Dlatego na przykład dwie osoby, które mają takie same dolegliwości, mają taką samą chorobę, na przykład artretyzm, otrzymają różne esencje, ponieważ jedna odczuwa rezygnację wskutek choroby, druga zaś odczuwa zniecierpliwienie objawami. Również w przypadku osoby, która pod maską uśmiechu osobowości, na przykład rzepika, może kryć się trauma z dzieciństwa, albo obawa, albo nienawiść, żal, albo też inne emocje. Esencje działają dosyć specyficznie. Nie polega to na tłumieniu postaw negatywnych, lecz na ich przemianie w stan pozytywny, uruchomieniu własnego potencjału do samoleczenia, angażowaniu wewnętrznych zasobów człowieka do walki z chorobą i stresem. Jak dobrać esencję? Jak znaleźć przyczynę? Gdzie jej szukać? Jak rozwiązać problem? Na te pytania znajdziecie odpowiedź na warsztatach. Także gorąco zapraszam na warsztaty, gdzie będziemy rozwiązywać problemy emocji. Wszystkie szczegóły znajdziecie na mojej stronie światzdrowia.com. Zapraszam.